Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Żar leje się z nieba. Człowiek wraca z miasta naprawdę wykończony. Nawet metro nie pomaga, albo pomaga w niewielkim stopniu. No ale nie ma nic lepszego niż przyjść z roboty i napić się zimnego i lekkiego, lekkiego piwa, a wiadomo, że z tymi lekkimi w Polsce za dobrze nie jest. Oczywiście ktoś może powiedzieć, no 1 na 100, jakieś półprocentowe piwa. No dobra, ale ja cały czas mam na myśli właśnie niskoalkoholowe, coś między 1 a 3, tak? I pod tym względem jest naprawdę cienko. Ale nasz Grodzisz, nasz klasyczny polski Grodzisz mieści się w przedziale 2,6 alko, więc jak najbardziej do tych niskoalkoholowych piw się zalicza. No więc otwieramy dzisiaj Grodzisza. No i dobrze się składa, bo Pinta niedawno swojego A'la Grodziskie reedycja 2010, czyli piwo, od którego wzięła się piwna rewolucja w Polsce. No właściwie tak nieświadomie, ale to jest nawiązanie do tego wyjątkowego piwa A'la Grodziskie w wersji 2020 i piwo, które było uwarzone w trakcie pandemii albo przed pandemią, a piłem je po raz pierwszy na restarcie lokali, który miał miejsce w kwietniu? W połowie kwietnia czy w połowie maja? 18 maja chyba był restart. Jakoś tak. I to było właśnie Sausage Party, czyli Hoppy Grodziskie. Ktoś może powiedzieć, no dobra, ale dlaczego zestawiasz w ogóle ze sobą te dwa piwa? I dlaczego nie ma ślepego testu? Po pierwsze, zestawiam je, ponieważ piłem już to piwo w wersji butelkowej i naprawdę byłem urzeczony goryczką. Następnie piłem to piwo w wersji beczkowej, lanej i tej goryczki już tak nie odczuwałem. Chłopaki z Pinty mówili, no ale docent, daj spokój, przecież to jest ten sam tank, tam się nic nie zmieniło. To jest to samo. Więc jestem bardzo ciekawy, jak kolejna degustacja piwa butelkowego, czy również odczucie goryczki będzie wysokie. No i skoro odczucie goryczki wysokie, no to Hoppy Grodziskie w tym momencie jak najbardziej pasuje, bo też o tą goryczkę nam chodzi. Uff, dobra, nic nie piłem od przyjścia z pracy, więc naprawdę podejrzewam, że to 0,3 walnę od razu. Myślałem, że w ogóle nic nie będę mówił, tylko po prostu otworzę to piwo, naleję i wypiję. Także nic nie czytam, żadnych etykiet, tylko ewentualnie parametry 2,6 alko, 7,8 balinga. Szkło, jak widzicie, takie średnie do Grodzisza, ale to jest najlepsze. Nie mam dedykowanego do Grodzisza w dwóch egzemplarzach. Prezentuje się bardzo dobrze. Co prawda nie ma totalnego klaru, ale ten opal tutaj jest akceptowalny. Biała, drobna piana.
Szlachetna, dębowa wędzonka. Tym się różni od bukowej, że nie jest aż taka mięsna, ogniskowa, oscypkowa. Chociaż delikatnie oscypkowa jest. Taka właśnie delikatny serek. Bardzo fajna. Ona nie jest tak mocna jak bukowa. Świetnie. Dobra. Piję, bo zaschnie mi w gardle. Zdrówko. Orzeźwiające to jest podstawa. Wysycenie średnie i tutaj zdecydowanie by się przydało wyższe wysycenie, bo przypominamy, Grodziskie to polski szampan, więc to wysycenie, to buzowanie tutaj powinno być dosyć mocne, a nie jest, więc zdecydowanie do poprawy wysycenie, ale ta goryczka tak, słuchajcie, jest. Ona się osadza z tyłu języka. Bardzo fajna goryczka. Słuchajcie, takie 0,3 to jest w ogóle moment. Mimo swojej lekkości, swojego lekkiego odczucia piwo absolutnie nie jest wodniste. Nie masz poczucia, że pijesz wodę. Jest bardzo treściwe jak na swoje parametry i to jest super. Po prostu pijesz lekkie, treściwe piwo. No o to chodzi, o to chodzi. Doskonale gasi pragnienie. I nareszcie można już właśnie ten pierwsze pragnienie ugasić. Ta goryczka nie jest aż tak mocna, jakie miałem wrażenie pijąc pierwszy raz tą pintę. A kubki smakowe mam wyczyszczone <laughs> idealnie. Nic nie piłem oprócz kawy chyba rano. Więc goryczka jest, ale bym się nie obraził, jakby była trochę większa. Jestem teraz bardzo ciekawy, jak w wykonaniu Hoppy Grodziskie, w wykonaniu Funky Fluid i Same Krafty wypadnie, czy ta goryczka będzie większa niż tutaj w Pincie? Ale naprawdę to jest czysta przyjemność pić to piwo. Rewelacja. Aha. Nie można nie powiedzieć tego. Fascynaci zapewne oglądali. Ci, co nie oglądali, zachęcam do wygospodarowania sobie pół godziny i obejrzenia materiału z ojcami, weteranami, założycielami Polskiego Piwowarstwa Rzemieślniczego, czyli usiedliśmy sobie w Beskidach z Ziemkiem Fałatem, Grzesiem Zwierzyną i Andrzejem Sadownikiem i pogadaliśmy, jak to było z tym Grodziskim. I tam padła z ust Ziemka taka konkluzja, że byli bardzo pozytywnie zaskoczeni, że piwo 0,3 O mocy alkoholu 2,6 i cenie 5 zł wyprzedało się pół nakładu pierwszego dnia. Więc wracam do tej sytuacji. 2,6, 0,3, cena 5,90. Jakbyśmy mieli taką inflację w Polsce, niecałą złotówkę przez 10 lat, byłoby naprawdę <laughs> wspaniale. Ale tak to właśnie się stało. To piwo przez 10 lat podrożało o 90 groszy, więc naprawdę warto uderzać do swoich specjalistyków i zakupić tego grodziskiego trochę więcej, bo znika momentalnie. Dobrze, za chwilę Funky Fluid. No dobra, i czy Funky Fluid we współpracy, w kooperacji z Same Krafty, czyli słynnym, znanym miłośnikiem piwa grodziskiego Marcinem Kwilem. Marcin, pozdrawiam jak najbardziej. Hoppy Grodziskie i tutaj są, o ile jest jedna odmiana w przypadku Pinty lubelski, to tutaj mamy chmiele polskie z Polish Hops od Pawła Piłata. Pawle, pozdrawiam. W postaci Książęcy, Oktawia, Sybilla i eksperymentalny Polish Hops, nienazwany. Czyli cztery naprawdę mocne pozycje od Piłata. No i co? Będzie bardziej goryczkowe? Będzie bardziej wysycone? Szybko parametry. 8, 2 i 7. Bardzo zbliżone. O, tutaj już mętność zdecydowanie inna, wyższa. Tak. No, New England Grodzisz. Jeszcze nie pastry Grodzisz, ale New England zdecydowanie, zdecydowanie zmętniony, ale w pozytywnym odbiorze, nie żadne brudne błoto, ale ciemnozłote zmętnienie. Piana biała, drobna, ale nie tak obfita jak w przypadku Pinty. No więc wygląd zupełnie nie jak grodziskie, a jak Hazy Ipka. No i co? Aromat Hazy Ipki? <laughs> Trochę tak. To jest feria owocowa, naprawdę mnóstwo owoców. Cytrusy, truskawki, trochę ananasa. No po prostu owocowe stoisko. I gdzieś jest ta wędzonka? No gdzieś jest, ale ona jest naprawdę tak delikatna. Tak delikatna. Na pierwszym planie <laughs> owoce w przeróżnej postaci, a pamiętajmy, że to są polskie chmiele i one dają takie owoce, niesamowite.
Fantastyczny, kompleksowy, świeży aromat owocowy i wędzonka jest gdzieś z tyłu, chociaż jak sobie tak mieszam, to ta wędzonka bardziej dochodzi do głosu. Tylko ona nie jest taka szlachetna, mam wrażenie. Ta wędzonka taka troszkę pośmierdująca jest. Troszkę to nie pasuje, nie? Owoce świeże, takie rześkie i z tyłu taki duszący, dławiący, taki troszkę skarpetowy, wędzony aromat. <laughs> Zdróweczko. Dziwnie smakuje. Jest sporo owoców, ale jest też kwasowość. I ta kwasowość jest taka dziwna, bo ona jest i razem z tymi owocami, i razem trochę z tą wędzonką. I tak to ze sobą średnio gra, słuchajcie. Średnio to ze sobą gra. I zawsze z Marcinem dochodziliśmy do tej konkluzji, że Grodziskie jest stworzone do leżakowania. Jest stworzone do tego, żeby długo sobie stało. I często bywa tak, że to Grodziskie jest lepsze, no właśnie takie wyleżakowane nawet po terminie. Natomiast w przypadku takiego wariantu Grodzisza na polskich chmielach, no mam wrażenie, że jednak tutaj leżakowanie może nie służyć temu piwu. Mam wrażenie, że to piwo jest troszkę gorsze niż jakie piłem na świeżo, aczkolwiek na świeżo piłem tylko i wyłącznie Petainera, wersję laną. W ogóle nie piłem z butelki, więc może ta butelka podobnie smakowała. No jest przedziwne, słuchajcie, bo mówię, to połączenie. Jest wędzonka w smaku, jest sporo owocowości, jest nawet lekka soczystość, przy czym ciało jest średnie, wysycenie jest średnie i do tego dochodzi taka lekka kwasowość. To połączenie nie jest dla wszystkich i szczerze mówiąc, no jeszcze owoce i wędzonka ok, ale ta kwasowość mi tutaj trochę przeszkadza. To nie jest, słuchajcie, Lichtenhainer, tak? Że mamy wędzonkę i sour. Więc tutaj ta kwasowość troszkę mi przeszkadza. Ona nie jest w typie sour. Wow.
Nie pozostaje nic innego, jak przepłukać sobie kubki smakowe tym czyściochem, naprawdę tym szlachetnym naszym grodziszem, aczkolwiek ja nie jestem jajogłowym, nie jestem absolutnie ortodoksem i bardzo, bardzo chętnie witam wszelkie warianty, wszelkie wariacje na temat grodziskiego, więc ja popieram, naprawdę. Lana wersja smakowała mi bardzo. O, wysycenie, okej, odbija się. Wysycenie w porządku, ale chyba ta wersja od Pinty to będzie coś wyjątkowego. No kurczę, ten aromat, jak on ze sobą gra, naprawdę. On jest naprawdę dystyngowany, elegancki. Coś wspaniałego. Dobra, zdrowie Pinty i wasze oczywiście. Tak smakuje klasyk. Kurczę, rewelacja, super piwo. 0,3 do wypicia momentalnie. Dziękuję bardzo, bardzo smaczne było. Biegnijcie do sklepu po jeszcze więcej. Narazka.